Witam was, widzowie, na dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będziemy jechać pociągiem. Sobie tu właśnie wstałem, bo to jest typowy dzień maszynisty. No i przejedziemy się ze stacji Ołowice, Ołuwice, Ufice, znaczy, czekajcie, jak to się wymawia? Ufice do stacji Jomoder. Jomoder jak coś. No to zapytacie się, co to jest za Jomoder? No to to jest po prostu taka miejscowość w Niemczech i co poradzę. Będziemy jechać przez Zapiździów Dolny, tam Górny, czy nie wiem, jak to się w ogóle nazywa. Może to są Ufowice, tylko tutaj był taki jakby znak, bo coś, bo wandale wszystko przerabiają. Zostawcie suba, łapkę w górę. Ja tak szybko biegam. Nie wiem dlaczego. Chodźmy sobie do pociągu i czekajmy na pierwszy komunikat.
Pociąg Intercity relacji Ufowice Jomoder przejeżdża przez stację Zapiździów Dolny, Górny, czy chuj wiem, jak to się wymawia. Będzie na peronie pierwszym, przy peronie pierwszym, czy nie wiem, jakim tam peronie. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżyć się do krawędzi peronu. Planowany odjazd pociągu o godzinie 21:37. Dziękujemy za komunikat i tam się znowu nie zbliżać do torów. Nara.
Dobra, widzowie, mamy znak, że możemy ruszać. Ruszamy. No i sobie ruszamy naszą ładną linią. Jak coś, no to jedziemy pociągiem stacji Jomoder. Tylko poczekajcie, muszę wgrać komunikację.
Następna stacja
Zapiździów Dolny. No dobra, mamy komunikację. Możemy już zapierniczać. Jakby jechać. No i tak. Fajne jest bycie maszynistą. Oprócz wysłuchiwania tych durnych komunikatów, jest po prostu zajefania. Patrz, jedziesz sobie pociągiem, jesteś królem drogi, więc nikt ci nie zajedzie. Nawet auto. No i tak sobie jedziesz tu. Jest w ogóle fajnie. Takie rzeczy. Wow, jakie... Jak coś, no to tutaj jezioro jest dla mnie już zwyczajnością, bo ja już tak jeżdżę 2, 1, 3, 7 razy.
Dobra, więc zaraz dojedziemy, bo ja jadę takim akurat krótkim kursem. Nie wiem, dlaczego mi taki dali, ale ten. W ogóle to zaraz będzie stacja i musimy zebrać pasażerów. To dobra. To zaraz się zatrzymamy na tym przystanku. Już zaraz będzie komunikat. O, właściwie dobra, już włączę.
Drodzy pasażerowie, zbliżamy się do stacji Zapiździów Dolny. Prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych. Nara.
Dobra. Nie oceniajcie od komunikatów, okej. Po prostu takie są. Dziwne.
Stacja Zapiździów Dolny.
Ktoś no to teraz włączyłem komunikat, że jesteśmy na stacji Zapiździów Dolny. Dobra, zatrzymujemy się. Tylko musimy tu sprawdzić ładnie, czy się zatrzymamy. No dobra, jesteśmy. Już nie ma co zbierać po tym. No dobra, widzowie, teraz muszę obsłużyć tych ludzi. Otwierać im drzwi, coś takiego. Więc widzimy się jakby ten. Ja tu otworzę wszystkim drzwi, więc widzimy się za chwilę. Ty durny trutniu, co to ma być za opóźnienie? Proszę panią, proszę się tak chamsko nie zachowywać. A wiecie co? Co to ma być za spóźnienie o 5 minut? No co, macie najgorsze linie. Proszę panią, jak pani się nie podobają nasze linie, no to może pani jechać sobie taksówką. Co, człowieku? Grozisz mi? To zaraz zobaczymy w sądzie, co? Proszę panią, proszę w tej chwili albo pani wsiada, albo idzie. A idź se pan, idę stąd. Wiecie co, widzowie? Spotkałem taką babkę, która mnie bardzo chyba nie lubiła. No i narzekała na mnie, jak to nie jest moja wina. Nie wiem, czy mnie zgłosić, nie zgłosić czasami do sądu. Dobra, wskoczmy do pociągu, jedziemy dalej. Dobra, jedziemy dalej. Włączę komunikat.
Następna stacja Jołmoder. Stacja końcowa.
Fajny ten komunikat.
Ach, widzowie, jak się fajnie dzieje, tak się fajnie mi dzieje. Jest w ogóle. Dobra, i tak sobie pojedziemy. Minęło trochę czasu, lecz pana Wiktora Superzio nie spotka dziwna sytuacja. Otóż wjedzie na tor i się wykolei. Haha! Jestem jego podróbką z Chin, człowiek. Jestem jego podróbką z Chin. Muszę zrobić wszystko, by go zniszczyć. Nieważne, że śmiem grzywnie. Po prostu muszę go zniszczyć. Witam na dzisiejszych wiadomościach na Wiktor Superzio News. Dzisiaj musimy obgadać wypadek kolejowy dziwny w miejscowości, jak się nazywa ta miejscowość? Jomoder. No to tak. Pociąg poskładał się do hangaru, po czym pozmieniał swoje wagony z nie wiadomo jakich czy przyczyn. Tu macie reakcję mieszkańców. Z tej strony Igor Buber. Dzisiaj w wiadomościach niby, o, jestem w wiadomościach, jak fajnie, pozdro wszystkim. Ja tutaj przyszłem, ja właściwie nie jestem mieszkańcem, to po banana do mnie podszliście. Zobaczyłem ten wypadek, to przyszłem mówiący, co ten Wiktor odwala dzisiaj. No i dobra, daję głos tej starej rurze, która stoi obok mnie. No, ja z tego, co wiem, to na pewno powiem to, że ten Igor Bober to o mnie powiedział. Nazywam się Katarzyna Bąk i muszę wam powiedzieć, że byłam konduktorką, bo miałam jechać jutro, znaczy rano, miałam jechać ze stacji Kobylec do stacji, znaczy jaki Kobylec, Jomoder do stacji Berlin i dlatego tu jestem. I nie wiem właściwie, co się dzieje, się bardzo boję. Teraz przekładam głos komuś innemu.
Hejka, nazywam się Janek Bubka, Kupa, nazywam się Janek Zesrany. Jestem tutaj bananowym cjacjakiem. Nie mam spodni, bo ciągle sram. Nie umiem przestać. Więc jestem bogatszy od ciebie. Mam jeden Robux na koncie. Dobra, dobra. Drodzy Państwo, przekażemy teraz kamerę do drugiego użytkownika. Chodź, Kidosie, zbijecie dupę.
Hu, hu, ha, ha, a ja murzyn z Afryki.
No i drodzy Państwo, to były właśnie przemówienia naszych śmiałków tutaj. Teraz przechodzimy do studia. No i tak, widzowie. Igor, zejdź mi proszę z kamery. Ej! O, dziewczynki anime! Igor, zostaw te dziewczynki anime! Igor! A, no i tak cię nie chcą. Co ty do mnie powiedziałeś? Chodź tu! A!